Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Corle i zapraszam do 16. części Zagrajmy w This War of Mine. Oj, mamy srogą zimę chyba, środek zimy. 30. O, i tak jak mówiłem ostatnio, wtedy nam Paweł zaczął się kiepsko czuć, tym razem Katia. No i tak oni się wymieniają jak gdyby tym złym samopoczuciem, czy też złym czuciem się, bo to bardziej chodzi o chorobę, a nie jeżeli o nastrój. No dobra, i tak myślałem, jak dzisiejszy dzień rozwiążę z żywieniem i myślę, że Marko, jako że jest bardzo zmęczony, zje sobie konserwę. A co? Czasem trzeba coś z puszki tutaj wrzucić na ruszt, tym bardziej, że Bruno będzie trochę zajęty przygotowywaniem posiłków, a Marko może od razu położyć się spać, a nóż nam się przyda tej nocy, chociaż jeszcze dumam, gdzie by mógł pójść. W każdym razie dzisiejszy dzień, no właśnie, dzień jak co dzień, czy dzień jak co odcinek bardziej by można było powiedzieć. Bruno idzie do kuchni razy dwa, czyli cztery posiłki przygotować, a akurat wszyscy się najedzą i będzie wolny piecyk na wszelki wypadek, jakby trzeba było na przykład przygotować więcej wody. Widzę, że u Pawła coś w bio pojawiło. Wspomnienia. Hala sportowa jakimś cudem ocalała, ale żeby się tam dostać, musieliśmy pokonać most pod ostrzałem. Żołnierze misji pokojowej odmówili przewiezienia nas w wozach pancernych, więc jednej nocy po prostu pognaliśmy jak szaleni. Nie udało się nam. To były przecież tylko dzieci. Jak mogli do nich strzelać? Następnego dnia moja żona wywiozła syna za granicę. Była wściekła. Nie sądzę, żebym ich jeszcze kiedyś zobaczył. Czyżby już teraz nachodziły nas jakieś złe duchy wojny? Swoją drogą, no to rzeczywiście była dość nieodpowiedzialna decyzja, żeby podczas wojny no podejmować się jakieś, no właśnie mówię, zawodów, bo to prawdopodobnie chodziło o te zawody, o których on mówił wcześniej. To jest właśnie to, co mówiłem, że brakowało mi tego nawiązywania czy opowiadania dalszej części tego, co już zaczęli mówić. A my dowiadujemy się tych dalszych części po prostu z kolejnych... O, jest handlarz, pięknie. Ale z kolejnych opowiadań my poznajemy te dalsze części. Jest handlarz, czyli Katia idzie pod drzwi, mimo że jest chora. Mam nadzieję, że się nie zaziębi, stojąc w drzwiach. A jednocześnie mam też nadzieję, że handlarz przyniósł dużo drobiazgów, bo mówię, z opałem, z drewnem to my sobie poradzimy, jakoś to wszystko będzie, ale z drobiazgami na pewno jest dużo trudniej. Widzę, że kończy się nam też nawóz, chociaż nawóz możemy robić z mięsa na szczęście.
Paweł może niech dorzuci tutaj też tych desek. No i zastanawiałem się nad rozwinięciem naszego pieca, ale myślę, że po prostu pójdziemy po więcej opału i sobie ten opał tam przepalimy w tym gorszym piecu. Jakoś sobie poradzimy, tym bardziej, że nam nie potrzeba aż tak dużo tego ciepła. 34 drobiazgi, bardzo fajnie, bardzo dobrze to tu wygląda, więc ja już tutaj wyciągam flaszkę. Zobaczmy, jak cena wygląda. Fajnie, czyli u niego się nie zmieniła. Dalej mamy 11 drobiazgów za jedną flaszkę. No dobra, to ja tutaj się pobawię i zobaczę, jak to wyjdzie z tymi drobiazgami. Okej, chyba pierwsza wymiana nie powinna nikogo dziwić. 22 drobiazgi za dwie flaszki. No nie udałoby się wypełnić wszystkich slotów, bo były jedne drobiazgi w plecy, a ja jestem taki bardzo strasznie to wyczulony, żeby wyciągnąć jak najwięcej od handlarza po jak najniższej cenie. Po prostu wolę kliknąć dwa razy. Dobra, wracamy. Widzę, że on ma dużo ziół, więc też spróbujemy je od niego wyciągnąć za chwilę. Okej, jeżeli chodzi o flaszki, to jest znów maks, co możemy od niego wyciągnąć. Nawet kawę się w to wszystko nie wciśnie, którą możemy mieć prawie za darmo, więc kolejna zgoda, woda nam się zawsze przyda, tym bardziej, że na nią musimy tracić filtry, więc tym samym drobiazgi, no i czas, chociaż teraz tego czasu aż tak wiele ona nie potrzebuje. Ostatnią wymianę myślę, że dokonam za leki, ale jeszcze zobaczę, jak to wszystko tutaj się przeliczy. Okej, za leki wziąłem wszystko to, co nam mogłoby się przydać, no niebawem, czy też w najbliższych dniach, szczególnie warzywa, mimo że mamy ich dużo, one się nie zmarnują. Tu dorzuciłem jakiś pojedynczy opał, pocisk, naboje się przydadzą do obrony przed napastnikami i to chyba tyle, co wyciągniemy od naszego handlarza. Katia niech się może położy. Tu do ekipy, o, niech Paweł teraz wrzuci jeszcze opał tu do pieca. Nie wiem, ile tego opału mamy, ale jeszcze trochę jest, dwa opały, tak trochę poszło na posiłki, chociaż Bruno jeszcze nam przygotuje alkoholu, albo niech przeczyści, oczyści, tylko nie mamy filtrów. Dobra, to Bruno wróć, przygotować jakiś filtr, nawet dwa filtry. Przydadzą się na przerobienie alkoholu. No i chyba tylko Paweł pozostał głodny w tej całej ekipie. Marin jest zmęczony, ale on najwyżej sobie pośpi w nocy. A Bruno zaraz będzie tutaj nastawiał nam alkohol. No jakoś to wszystko rozwiążemy. Może trochę opału dorobię. Mamy drewna całkiem sporo i za bardzo nie wiem też, na co je zużyjemy, więc tutaj wydamy to na opał. Mówiłem właśnie o polepszeniu tego pieca słabszego, ale w gruncie rzeczy doszedłem do wniosku, że to się chyba raczej jednak nam nie do końca tak opłaca, tak jak to planowałem.
O, ile my możemy teraz tego alkoholu tu stworzyć? Razy dwa może, tak jeszcze dumam. Jakiś bimber tam mamy, dwa opały, akurat chyba tak będzie w sam raz, czyli niech nastawi, a w międzyczasie wyczyszczę, czy też przefiltruję ten bimber, co mieliśmy już wcześniej zrobiony, tym bardziej, że się wybieram tej nocy do wojskowych pohandlować trochę, taka naszła mnie wizja, ponieważ zauważyłem, że mamy niedobory amunicji w naszej bazie i to by mogło się dla nas źle skończyć później. Tak, Marko śpi, Marko miał spać, jest zmęczony, śpi, a Marin, no cóż, niech pójdzie dorzucić jeszcze tutaj do pieca. I chyba tyle, co da radę zrobić. Mógłbym gdzieś pójść jeszcze po opał, ale chyba nie ma aż takiej potrzeby. Do jednego, do drugiego i teraz naprawdę mamy ciepło, prawie jak tam no w lato, no w sumie prawie jak w lato. Przynajmniej chodzi mi o te dni, co było tu ciepło, o, w ten sposób to wytłumaczę. I okej, i chyba już wszystko. Tak zastanawiam się, może Bruno zobacz, w jakiej cenie mogłem Marina wziąć po to. Chociaż widzę, cena jest ta sama. Niech przygotuje może w międzyczasie jakieś trochę amunicji. Za wiele jej nie mamy, ale ta amunicja może się przydać z tej racji, że no mamy braki, a nas lubią ostatnio atakować w nocy. Zobaczmy, ile skręcenie papierosa. Tak, chciałem jeszcze właśnie dla Bruna papierosy przygotować, bo mamy kawę dla naszych kawoszy, ale właśnie mamy też problem z papierosami, a być może nawet zabiorę je dzisiaj na handel. Idziemy do wojskowych, to ich powinny zainteresować papierosy. Nie wiem, jak stawki w tej chwili tam stoją, no ale zobaczymy, zabierzemy i będziemy widzieć, co tam możemy zdziałać. Dobra, i chyba na tyle z tego dnia, chociaż to tak jak widzimy, niewiele z niego zostało. Piecu się ostro pali, tu wszystko mamy pozbierane. No Bruno mógłby dorzucić może do tego słabszego pieca jeszcze jedną deskę, tak żeby tej nocy już temperatura nam nie spadła, żeby znów się ktoś nie rozchorował. Okej, czyli posterunek wojska, możliwy handel. Ci sami, którzy w dzień to się strzelają, w nocy często ze sobą handlują. Wojskowi mają sporo zapasów i chętnie wymienią je na alkohol i papierosy. O właśnie, tak mówiłem, tylko uważaj, nigdy nie wiadomo, co im odwali. Dobra, czyli szukamy zapasów Katią. Marin śpi w łóżku, jest zmęczony. Marko śpi w łóżku, bo będzie szedł na akcję kolejnego dnia, czyli czuwa Paweł. Co prawda ostatnio był chory, no ale niech czuwa i na posterunek wojska. Mam nadzieję, że jako że idziemy kobietą, to nie będą mieli specjalnie nic do nas, żadnych jakichś pretensji czy obiekcji. Bierzemy alkohol na handel, bierzemy papierosy, niech będą. Sugerowali, żeby zabrać papierosy, więc je wezmę. Zastanawiam się, czy nie zabrać tabletek.
Chociaż może to nie jest rozsądne tak nimi szastać na prawo i lewo, tym bardziej, że powoli no, kończą nam się te składniki lekarstw i wcale to nie musi być z tymi tabletkami fajnie do końca. Okej. Jako że idziemy tam, na pewno wezmę piłę, wytrych, nawet dwie piły. Zobaczymy, co tam będziemy mogli znaleźć, co wziąć. Broni nie biorę, bo no, z wojskowymi walczyć byłoby dość nierozsądne. Zastanawiam się, jakiś hełm, tylko z drugiej strony no idziemy też handlować, więc potrzebuję jakichś slotów na handel, żeby się z nimi wymienić. Czyli chyba wszystko. Bimber mi się nie opłaca, bo jeszcze mógłbym pomyśleć nad lekami, ale zobaczymy tej nocy, co jest. Najwyżej im wytrych sprzedam. Zobaczymy, co mają na sprzedaż, tak żeby wiedzieć, jak później z nimi żyć. No bo tak jak mówię, z wojskowymi warto żyć w zgodzie. Tym bardziej jakbyśmy później potrzebowali amunicji czy czegokolwiek, no to żeby z nimi jakoś no, się dogadać. O, tu mamy, o, już widzę, jest spory problem, bo ja się tu, uważaj, to teren wojskowy, przepraszam, on gdzieś tu idzie, na jak długo on idzie? Warto liczyć sekundy. To jest gdzieś... Okej, same śmieci, same śmieci. Tu widzę jeszcze do góry coś mi migało, czyli tu jeszcze by można było spróbować wejść. O! Jest pocisk. Za darmo, bo za darmo. O, ile? Mamy 15 sekund, czyli tak naprawdę nie wejdziemy tu pokraść. Jeszcze tu u góry ktoś stoi. O, i co on tu ma? W sumie rzeczy, które nas interesują, to wyłącznie woda i amunicja. Ewentualnie jakieś tu bandaże czy coś, ale to jest dużo warte, tego mamy dużo. No nic ciekawego, no. A sugerowali, żeby przynieść papierosy i alkohol. Dobra. A to ciekawe. Dawaj całą wodę, bo wodę biorę po całości. Elementy broni, z tego co pamiętam, mamy tego sporo jeszcze w bazie, więc nam nie potrzeba. Dorzucamy naboje. O! I widzę, że za dużo tej amunicji nie zabierzemy. Chociaż no wymieniamy, że papieros 1 do 1. Całkiem, całkiem fajna oferta. Zobaczę jeszcze za wytrychy, ile bym tego wcisnął. Nie, nie opłaca mi się. Chyba nic więcej od niego nie wyciągnę, więc tak pozostawimy tę wymianę. Myślę jeszcze nad piłą, ale ona może się nam jeszcze do czegoś przydać.
Dobra, o, jakbyśmy nie mieli tam wcześniej tego kałacha, byśmy nie dorwali, to można było u niego kupić, chociaż wolę nie myśleć, jaka to jest cena. Podobnie jak jedzenie, pozostałe rzeczy. Dobra. No taka noc, chociaż patrząc na to, że dużo wody przyniesiemy, jest fajnie. Ja zastanawiam, czy one gdzieś... O, ktoś jeszcze wyszedł, chodź ze mną. O, i tutaj mamy jakąś szafkę do włamania, czyli ten wytrych by się przydał, tylko tak jak mówię. O, wejdę sobie do góry, tam widziałem, że coś leżało. Ja znowu sobie będę obserwował, ile czasu, na jak długo on wychodzi. Tutaj mam wygodnie, bo mam... O, on już zaraz wraca. Czyli bardzo, bardzo słaba opcja. Teraz co najgorsze, mógłby zobaczyć, że tutaj jesteśmy na dachu, więc muszę chyba ten moment przeczekać. Mam nadzieję, że on zaraz gdzieś tam zawróci. Czyli teraz to już w ogóle było krótko, bo on wyszedł na 10 sekund. No, jedyne miejsce, gdzie byśmy... O, wraca. Dobra, zamknął drzwi. Jeszcze przeliczę czas. Znowu tutaj widzę 58. I zaraz zobaczymy, ile to czasu trwało mu wyjście. O, on już z powrotem idzie. Przepraszam. <laughs> Czyli one... O Jezu, on tak chodzi i chodzi. Czasem wychodzi na 6, na 8 sekund, czasem na 15. Teraz znowu jeszcze go zbadam, to jest 17. I zaraz zobaczymy, zaraz będzie 10 sekund. No jest to dość problematyczna postać, bo nie wiemy, na jak długo on wychodzi, bo można było się włamać do tej szafy. Myślę, że ona kryje coś ciekawego, ale dobra, z wojskowymi chcę żyć dobrze, ponieważ nie jest powiedziane, że nie będę musiał do niego przychodzić później po amunicję i jakbym się z nimi zaczął tutaj, nie wiem, walczyć, zresztą nie wiem, ilu ich tam jest, więc pozostawimy bazę wojskową tylko na takim fragmencie, czy tylko w takiej formie, w jakiej widzieliśmy do tej pory. Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko. O, czuję się jak święty Mikołaj. No dobrze, mamy trochę amunicji. Zobaczmy, czy ktoś się nie rozchorował w międzyczasie, ale grzałem w nocy ostro, więc liczę na to, że wszyscy się czują dobrze. Coś długo, myślę, o, zaatakowano nas. Nikt nie jest ranny i napastnicy nic nie ukradli. To jest najważniejsza informacja. To była banda zaprawionych zbirów, czyli trzeba uważać, bo widać, że wraz z kolejnymi dniami wzrasta ta przestępczość w Pogoren, przez co potrzebujemy właśnie coraz więcej amunicji. Dlatego też mówiłem, chcę żyć z wojskowymi dobrze, bo mam nadzieję, że później będziemy mieli sporo tych drobiazgów, tak żeby właśnie wytwarzać alkohol, żeby też więcej tej amunicji móc zakupić i jakoś bronić się tutaj, jakoś dotrwać do końca. Nie mamy papierosów, okej. Katia już doszła do siebie, jest zdrowa, wszyscy są głodni, ale to akurat nas nie dziwi. Paweł niech dorzuci do pieca.
I to dosłownie tak, tylko że nie mamy czego dorzucić. No i dzisiejszy dzień w domu, tak mówię, tutaj specjalnie też nie mamy co wytwarzać. Ewentualnie moglibyśmy pomyśleć, tam mamy gdzieś ogródek ziołowy drugi, czy go nie postawiłem? Chyba go nawet nie postawiłem. Warto by było może przemyśleć postawienie drugiego ogródka, żeby warzywa uprawiać, tak już mówię, na masową skalę, bo one też są swoje warte, te warzywa, warto je mieć. Chociaż z drugiej strony ten ogródek trochę kosztuje. I okej, chyba dochodzimy w ogóle do etapu gry, gdzie zaczyna się stosunkowo mało dziać tu rzeczy, bo zarówno w domu nie mamy za wiele do pracy, jak i te wszystkie lokalizacje mamy odwiedzone. Jeszcze widziałem tam plac budowy, byśmy musieli odwiedzić, bo tam nie byliśmy, ale to myślę, że wezmę na następny odcinek, ponieważ w tym zaczynają wychodzić braki. O, skręcimy sporo papierosów, ale teraz ten będzie miał tu radochę. Cała paczka, chyba 20 sztuk. Problem zaczyna być taki, że znowu nie mamy drewna i opału. Dlatego chcę tej nocy gdzieś skoczyć po to drewno, opał, tak żeby to jakoś no było. Tym bardziej, że nam się to wszystko jeszcze przyda tutaj, czy do wytwarzania wody, czy do innych rzeczy. No właśnie, póki śnieg na dworze, to ja może skoczę też trochę tego pozbieram, bo tam w którymś momencie się okazuje, że nagle nam tego śniegu brakuje. Jest go dużo, dużo, a nagle robi się mało. Weź tutaj 10 tych i raz a dobrze, znaczy raz a porządnie. Tutaj wytwarza papierosy, nigdzie nic. A gdzie jest Bruno? Czy Bruno przy papierosach? Bruno przy papierosach siedzi. To może Bruno oderwę cię na chwilę, chociaż tam już widzę tą radość w twoich oczach, jak to tam wszystko wytwarzasz. O, mamy dużo wody, dużo cukru, możemy robić dużo alkoholu. O, tu jakaś ekipa, masz chwilkę? A ja pamiętam ich, to są ci, co warzywa przynieśli. Teraz pewnie chcą coś ode mnie. Mięso? Witajcie, to znowu my. Wojsko coraz intensywniej ostrzeliwuje naszą dzielnicę, więc postanowiliśmy wzmocnić nasz zaimprowizowany schron w piwnicy. Mamy na niezbędne materiały, ale przydałaby się nam dodatkowa para rąk. Może nam pomożesz? No i tak to w życiu jest właśnie. No, przynieśli warzywa, ale no to miało coś na celu. Dobra, Marin może tam skoczyć, jako że do niczego specjalnego nam się chyba dzisiaj on nie przyda. Mam nadzieję, że przeżyje. No, to tak jest <laughs> w życiu, że właśnie, no, dali nam te warzywa, no i weź teraz to im odmów. No nie odmówisz, no ale to jednocześnie jest ciekawe w tej grze. Dobra, bio, co tutaj jest? Mogli zabezpieczyć swoje schronienie bez naszej pomocy. To nie nasze zmartwienie. Moje Bruno jak zawsze.
Jak to inni. Sąsiedzi byli dla nas dobrzy. Cieszę się, że postanowiliśmy im pomóc. Tak, ale nie widać tego w zadowoleniu. Powinniśmy się wspierać, zwłaszcza w takich czasach. Świetnie, że postanowiliśmy pomóc sąsiadom. I co Katia? O, i Katia jest jako jedyna z tego powodu zadowolona, chociaż znowu w bio nic się o niej nie pojawiło. Dobra, a ty, Marko, co się? Sąsiedzi przyszli i myśli, że już nie musisz tutaj pracować. Dobra, Bruno, ty za to nasz alkohol tutaj będziesz pędził. Widzę, filtry by się przydały. No i tak powoli, powoli ten czas nam będzie tu w domu mijał. Mówię, już doszliśmy do etapu gry. No zresztą patrząc po zapasach jedzenia, jakie mamy, że no mówię, chyba powoli, powoli możemy się przygotować. Bardziej właśnie powinniśmy się zająć obwarowaniem się jakimś typu produkcja amunicji, czy jakiejś broni jeszcze tej białej, tak jakby nam się amunicja skończyła, aniżeli jakoś tam bardziej zagłębiać się w jakieś walki, czy mówię misje. Tym bardziej, że nam niewiele tego zostało na zewnątrz, więc zamknij drzwi. Po co wpuszczać zimno do środka? Aha, tam sobie wypoczął kolega. Ja zobaczę może co tutaj się dzieje, jakieś informacje, wiadomości. To znamy. Przestrzegamy przed madami. Tego temperatury są niskie. O, nie dość, że w mieście Pogromem toczy się wojna, to jeszcze rośnie tam przestępczość. Docierają zgłoszenia o napadach rabunkowych z użyciem broni. I tutaj radio gra. No i właśnie, to jest ten problem, o którym mówiłem, że coraz częściej nas będą atakować, coraz trudniejsze te ataki też będą. No zobaczymy jak będzie. W tej chwili mam nadzieję, tylko teraz tak sobie myślę, żeby Marin tylko zdołał wrócić do nas. A to się jakoś brutalnie dla niego nie skończyło. Kurczę, szkoda, że ta amunicja potrzebuje drobiazgów. No i te drobiazgi, tak mówię, na każdym kroku nam uciekają, szybko znikają i pojawia się problem. Został ostatni opał. Pawle, może dorzuć tutaj. Jakoś wygrzejemy w tym domu. Fajnie w sumie. Ciepło mają. Dobrze im się żyje. No dobra, to w tym miejscu myślę, że chyba skończymy ten dzień. Nie będę też specjalnie tutaj przeciągał, bo tak jak mówię, to już się nic dzisiaj nie wydarzy. W nocy jest plan, żeby udać się na plac snajperów. Oczywiście z toporkiem, no i zobaczyć, co z niego jeszcze wyniesiemy. Dobra, filtry i chyba tyle. I jakoś do tej nocy, żeby dotrwać. Bruno będzie miał papierosy. O, widzę, że jeszcze może uda nam się warzywa nastawić. To by było już w ogóle super, super opcja. Ale Bruno nad tymi papierosami siedzi. Dobra, widzimy się w nocy.
Mówię, jeszcze w międzyczasie tyle co warzywa nastawię. I nastała noc. Mam nadzieję, że tam się Bruno wyrobił z warzywami, bo dosłownie na styk to wszystko wyszło. Tym bardziej, że musieliśmy jeszcze wytworzyć nawóz z mięsa. Okej, tak mówiłem, plac snajperów. Teraz mamy tutaj ciekawą rzecz. Dobra, Paweł czuwa. Katia z Brunem śpią w łóżku, oczywiście w osobnych łóżkach, a Marko z racji, że ma duży plecak, idzie na plac snajperów. Mówię, w następnym odcinku prawdopodobnie odwiedzimy plac budowy. Tak chcę wyczyścić wszystkie te lokalizacje, które znamy. Zresztą co się na placu budowy kryje? Broni bardzo dużo, więc dobrze, bo może będzie amunicja. To by było jak znalazł. Okej, to mi wszystko pasuje, ale na chwilę obecną najbardziej potrzebne nam jest drewno i opał, bo w sumie już większość desek wykorzystałem na przerobienie na opał, co jest też średnio opłacalne. Jak pamiętamy, ostatnio na placu snajperów zabrałem ze sobą hełm, ale w gruncie rzeczy chyba niepotrzebnie. Niepotrzebnie zająłem sobie tam slot. Najwyżej będziemy leczyć Marka. Mam nadzieję, że przetrwa. Jak widzieliśmy, sam snajper nie jest aż tak straszny. Dobra, mamy siekierę ze sobą. I teraz pytanie, czy ktoś tu jeszcze strzela w ogóle? Było groźnie. Raz, dwa, trzy, cztery. No chyba, czyżby już snajpera nie było? Dobra. Najpierw do czołgu. Szybko. Raz, dwa, trzy. A, strzela, dobra. Ale był strzał, możemy szybko biec. Tutaj. Dobrze, o. I jak tu już jesteśmy, to pół problemu z głowy. Całe to miejsce jest oczyszczone. Ja pamiętam, że tutaj gdzieś ewentualnie jakieś deski zostawiliśmy, chociaż tak jak mówię, bardziej chcę porąbać, co jest do porąbania i nawet bardziej od desek nastawiam się na zapełnienie slotów opałem, bo jego możemy zabrać więcej niż desek, co jest dość istotne, ale na chwilę obecną zbieramy wszystko. Właśnie istotne też, żeby mieć to na uwadze, że no deski zabierzemy tylko dwie, opał razy 4 się mieści u nas, dlatego no lepiej zajmować sloty nim, szczególnie jeżeli mamy zimę i ma służyć do przepalenia w piecu. Tym samym nie opłaca się poniekąd przerabiać drewna na opał, no ale to już jest tak inna sprawa. Dobra, tu nie ma nic do porąbania. Zresztą u góry chyba z tych rzeczy, bo widziałem, że ma 95% oczyszczone, czy tam 92%. U góry nam jedynie co zostało, to chyba też deski z tego wszystkiego. Nie wiem, może tam w szafie. Już kompletnie nie pamiętam, co tutaj zostawało. Czy jakieś narzędzia zostawialiśmy, czy coś mniej istotnego. Ale zobaczymy. Póki co robimy wszystko równo. Nawet jak siekiera nam się rozwali, to teraz mamy dobre układy z wojskowymi. Możemy zawsze do nich wejść po elementy broni. Oj, zaraz już będzie pełen plecak.
W sumie ciekawe, czy w grze występuje postać, która ma więcej slotów, jeszcze więcej miejsca od naszego Marka, co by było dość wygodne. Szczególnie już w takich misjach jak teraz, gdzie idziemy, po prostu oczyściliśmy teren. Dobra, skręta nie bierzemy. Tak wolę zabrać ze sobą drewno. O, zobaczmy, co tutaj się kryje pod tymi łapkami. Okej, no właśnie, mówię, to dość istotna cecha. O, czysty alkohol. Chyba opłaca się zabrać. Myślę, że dostaniemy za niego więcej niż dwie deski, a tak reszta to są deski. Dobra, to rąbiemy to w drobny wiór, czyli na bardzo fajny opał. Już wydaje mi się, chociaż nie wiem jak to wyjdzie ostatecznie po obróbce, że teraz dzięki temu wszystkiemu te odcinki też będą mogły być krótsze. Gdzieś można w końcu pomyśleć o wydłużeniu może co 3 dni albo w ten sposób jakoś rozwiązać. Chociaż jeszcze idziemy na plac budowy, to tam pewnie trochę to czasu zajmie. No i nie chciałbym czasem wtopić z jedzenia. O, coś mi się w systemie znowu dzieje i później to tak brzydko potrafi wyglądać. Dobra, zbieramy teraz głównie opał. Zresztą no już na nic innego nie mamy miejsca. Dwie deski wywalę i mam nadzieję, że tutaj też co najmniej 2 razy opał z tej jakiejś szafki to zostanie. Okej, i ładnie wyczyściliśmy teren. Teraz jeszcze tylko wrócić. O! Dobra, jednego opału nie opłaca mi się zabierać. To już w tym wypadku deski są więcej warte. Tutaj co to był skręt? Ja to wszystko sprawdziłem. Teraz tak, tu był skręt, tak, tylko zastanawiam się nad tym miejscem, czy sprawdziłem. No i to miejsce u góry mnie kusi, ale tam nie ma żadnej możliwości, żeby wejść. Dobra, nic więcej nie zmieścimy. Myślę, że całkiem fajny sobie zestaw rzeczy tutaj wymyśliliśmy. Opał też. Ile tego opału mamy? Razy 5, czyli 20 opałów. No to nam będzie przynajmniej starczyło na długo. W następnej misji możemy spokojnie zająć się czym innym. Może nawet wtedy, teraz sobie tak już dumam, co na później. Dobra, tylko teraz uważać, bo może nie być tego później czasem, bo bez Marka to by było biednie. No, strzelasz, snajper? Dobra, strzelił teraz szybko za czołg. Czy to bardziej transporter? O ja, mogłem tutaj, niedobrze. Przegapiłem. Dobra, teraz biegniemy. Jak na snajpera to mu dość słabo na szczęście idzie. Okej, no to w tym miejscu standardowo po 2 dniach żegnam się z wami.
No i aż zastanawiam mnie, co przyniesie kolejny dzień. No i oczywiście, czy Marin do nas wróci, no bo przydałoby się, żeby wrócił. Całkiem fajna noc. Patrząc też na to, o, widzę, że chyba się kręcił tam gdzieś ktoś. Raz, dwa, trzy, cztery. Chyba w takim razie Marin jest z nami. <laughs> Ho, ho. Marin pomógł naszym sąsiadom umocnić schronienie i bezpiecznie wrócił do domu, przynosząc flachę. No, sąsiedzi wiedzą, jak się odwdzięczyć. No i tym miłym akcentem żegnam się dzisiaj z wami. Widzimy się, myślę, że jutro. A tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle. Trzymajcie się, hej.